Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Survivor, a to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Tomb Raider Chronicles. Nasza Lara zmieniła strój. <laughs> E, wygląda strasznie, po prostu jak jakiś demon. Dobra, widziała jakiś e, zasrany skafander, w którym wygląda okropnie. A tu jest nasza łódź podwodna. Hmm. Okej. Okay. E, powiem wam, że nienawidzę weekendów. <laughs> Pytacie się dlaczego? E, już wam mówię. E, ponieważ weekendy są bardzo króciutkie, a tutaj mamy pierwszy i ostatni sekret tego levelu. Ten level jest e, bardzo króciutki. W ogóle to jest najkrótszy level mm, z całej serii Tomb Raider. Aczkolwiek jest bardzo denerwujący, ponieważ niekiedy Lara tak strasznie tutaj pływa, że po prostu szok. No niestety. <laughs> Um, nie wziąłem sobie stopera, ponieważ... Ała! Ty świnio! No patrzcie, jak on się zachowuje, ten koleś w tym łodzi podwodnej, że też tu nie ma żadnego rekina. Dobra, ee, zgubiłem dziurkę. <laughs> No gdzie jest ta dziurka? Halo? Lol. Co się stało? Tutaj chyba. Okej. Okej. <laughs> Jakoś to jest. E, tu można jakoś inaczej jeszcze wpłynąć, mam rozumieć. Wypłynąć stąd. Nie wiem, nie wiem. Aczkolwiek Lara tutaj szybko płynie. Eee, dobra, tędy nie mogę <laughs> popłynąć. Nie wiem, prąd znosi Lara. Nie wziąłem stopera, ponieważ to jest bardzo krótki level i myślę, że nawet mniej niż dziesięć minut tam wyjdzie. Ale znając mnie i faile, jakie w tym levelu popełniam, to... E, sorry ludziska, ale na pewno wyjdzie mi to bardzo, to bardzo długo niż jakiemuś innemu zagrajmerowi, który akurat nagrywał ten level.
Popatrzcie, jak ja tutaj pływam, po prostu <laughs> masakra. Okej, ja tutaj zasejwuję, ponieważ po prostu ja tego levelu nie lubię. Właśnie za tą czasówkę, która tutaj jest. Okej. Po co tutaj my przyszliśmy? Po włócznie... Włócznie... Nie wiem jaką włócznię. <laughs> Albo świętego Maurycego. Święty Maurycy nie włócznia. <laughs> Sorry, blisko nie pamiętam. Nie wiem jaką włócznię, jak ta włócznia się nazywa. Ale... Tutaj stanie się coś, coś strasznego po prostu. Coś, czego nienawidzę w tym levelu. Lub ten level kocham za to, że jest króciutki. <laughs> To jest jedyny plus. Ym, co ja to miałem mówić? Sorry, jeśli e, dźwięki z gry będą strasznie, to strasznie cichutko, e, ponieważ ostatni odcinek nagrywałem z gościem, dlatego przyciszyłem dźwięki z gry. No i, no i po prostu może słabo słychać. Okej. Tutaj właśnie prąd tak znosi Larę i daje nam troszeczkę czasu. O, nawet nie poszło tak źle. Właściwie to już jest koniec levelu. Jeszcze będzie cutscenka i koniec. Ja się tutaj nie odzywam, ponieważ strasznie cicho pewnie słychać dźwięki z gry. No i wiecie.
Ah, our unannounced visitor. I fear you have an item in your possession that I require.
To be used in your continuing quest for world peace, I presume.
World peace, not entirely my purpose in pursuing this artifact.
This artifact contains untold power, power of which the likes of you will never harness. If you wish it, you may have it, but you will regret it.
The world may regret it. Hand it to me and I may spare you.
On your head be it.
Take her to the torpedo room and eject her into the ocean. <laughs>
Sergei, listen to me. You don't know what you're dealing with.
Ha, ha, ha. Dobrze mu tak. Oj, oj, oj. Im też tak dobrze. No ale cóż. Po Larze mogliśmy się tego spodziewać. No okej, więc to byłoby na tyle z tego levelu. <laughs> Bardzo króciutki level i bardzo przyjemny. Co się stało z tym e, Sarah Gejem? Czy jak mu tam? <laughs> Okej, tutaj został zaspany. Okej, więc to już jest kolejny level. Uh, Deepsea Dive to jest w ogóle najkrótszy level e, w Tomb Raiderze. Tak więc mm, dziękuję wszystkim za uwagę. I widzimy się w następnym odcinku z tej serii. Więc cześć, trzymajcie się.